Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będę miał dla Was krótkie nagranie związane z rekrutacją do klanu. Od jakiegoś czasu, jeżeli obserwujecie moje streamy, gram w The Division 2, która jest naprawdę świetną, dopracowaną grą, która mnie bardzo mocno wciągnęła. I oczywiście założyłem klan. Klan się nazywa MPG.pl, multiplayergaming.pl. No i w dzisiejszym nagraniu bardzo serdecznie chciałbym zaprosić do dołączania do klanu. Zostało jeszcze parę miejsc. Tak jak wiecie, klany nie są zbyt duże. W The Division 2 klany mają około 50 osób. Już w tym momencie parę osób jest z takich najbliższych znajomych, więc zapraszam serdecznie wszystkich subskrybentów, osoby, które bywają na streamie, do wspólnego grania oczywiście. W jaki sposób dołączyć do mojego klanu? Zapraszam na streamy i oprócz tego jeszcze macie link pod spodem, mamy Discorda. Ogólnie Discord jest związany z Diablo, z Anthem, z The Division 2, więc jeżeli gracie we wszystkie te gry, to jest świetne, świetne miejsce, żeby spotkać nowych ludzi do grania. Wbijajcie i jeżeli ktoś chce dołączyć do klanu, to albo przed streamem, albo po streamie. Streamuję od poniedziałku do piątku o godzinie 18. Zapraszam serdecznie, wchodźcie na kanał, na którym aktualnie będę. Krótka rozmowa casualowa. Chciałbym poznać tą osobę, która chce dołączyć do klanu. Oczywiście w miarę jakiś ogarnięty mikrofon, słuchaweczki, tak. I co? Zapraszam serdecznie. Świetna, świetna gra, bardzo fajnie się bawimy. Jeżeli ktoś jeszcze szuka polskiego klanu, no to myślę, że mój klan będzie najlepszym rozwiązaniem. To by było chyba na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym nagraniu. Już niedługo więcej nagrań związanych z The Division, oczywiście Anthem na bieżąco, no i jak coś będzie się działo w Diablo, to też nagrania z Diablo. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.